No, dzisiaj drugie Grand Prix Gliwic odbywa się. Poprzednie było tamtego roku, też w miesiącu czerwcu, dziesiątego czerwca. Dzisiaj mamy drugie Grand Prix z udziałem prawie dwustu zawodników i w tym czterdziestu dwóch zawodników to są zawodnicy zagraniczni.
Pierwsza Ania Kiełbasińska, druga Martyna Kopiła, także udany rewanż za ubiegłoroczne Mistrzostwa Polski w Lublinie.
Jest wielu członków kadry narodowej Polski, którzy tutaj przyjechali na te zawody.
Tam Martyna nieznacznie zwyciężyła z Anią Kiełbasińską. Dzisiaj Ania lepsza na dwieście metrów, ale to dopiero początek sezonu, do Mistrzostw Polski jeszcze, jeszcze daleka droga, ale takie zwycięstwa zawsze na pewno cieszą.
Gliwice cieszą się już dużym powodzeniem. Obiekt nasz sprzyja dobrym wynikom i zawodnicy ten obiekt polubili.
Pierwsza Anna Kiełbasińska dwadzieścia trzy dwanaście, Martyna Kopiła dwadzieścia trzy sześćdziesiąt cztery.
Prowadzący spikerkę Szymon Ziółkowski powiedział taką rzecz dzisiaj, że rzutnia do rzutu dyskiem jest świetna, że świetne wyniki się tutaj uzyskuje, prawda.
Na trzecim miejscu Forkasiewicz dwadzieścia trzy osiemdziesiąt siedem. Także w tym biegu nasze reprezentantki nie były
Tamtego roku y, rzucali tutaj panowie i panie w rzucie młotem z tej rzutni, y, rzucały Małachowski y, w dysku.
przyjazne dla zawodniczki z zagranicy. Trzy Polki na pierwszych trzech miejscach. A przypomnijmy, że Ania Kiełbasińska biegała już poniżej dwudziestu jeden sekund.
W tym razem zrobiliśmy dysk dla kobiet i też fantastyczny wynik, bo sześćdziesiąt dwa metry w dysku uzyskała nasza najlepsza, najlepsza zawodniczka w kraju, uzyskując minimum na Mistrzostwa Świata.
Pobiegała dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt cztery. Mamy dopiero początek sezonu, więc szybkie bieganie dopiero przed naszymi paniami.
Zresztą kilku innych zawodników te minima tutaj zrobiło i będzie startowała w Mistrzostwach Świata, a jak wiemy, Mistrzostwa Świata będą w pierwszej połowie października, stąd niektórzy zawodnicy dopiero ten udział w naszych zawodach traktują jako pierwsze takie zawody poważne, no i po prostu już uzyskują dobre wyniki.
Mistrzostwa świata, tak jak mówiliśmy, to dopiero przełom września i października, więc wynik dwadzieścia trzy dwanaście na początku sezonu to bardzo dobry prognostyk, a w przypadku Ani Kiełbasińskiej, która jest wyjątkowo zabieganą ostatnimi czasy zawodniczką, bo za nią już z takich nieoficjalnych mistrzostwach świata w Yokohamie okraszony jednocześnie złotym medalem naszej kadety cztery razy czterysta metrów.
Haratyk też powyżej dwudziestu jeden metrów pchnął, czyli po prostu, po prostu udaje się tutaj bardzo ładne, ładne wyniki robić.
To bardzo dobrze, dobry prognostyk, tym bardziej, że Ania raczej się przedłuża w kierunku czterystu metrów, więc te dwieście jest to sprawdzian szybkościowy, jak wyglądają przygotowania w biegu czterystumetrowym.
Dopisuje pogoda, dopisuje atmosfera, dopisuje publiczność, która zebrała się w miarę, jak to się mówi, w dużych ilościach. I w związku z tym uważamy, że ta impreza jest udana i taką imprezę będziemy kontynuowali w następnych latach.
Mamy wyniki pchnięcia kulą H A R. Tutaj oczywiście nie było żadnego zaskoczenia.
Aha, tylko kolega jeszcze zdjęcie chce zrobić, bo to
Rywalizacja do samego końca.
I w okolicach Kłodnic trwa dekoracja mastersów i masterek, a dekoruje pięciokrotny olimpijczyk, dwukrotny brązowy medalista olimpijski pan Czesław Kwieciński.
Joanna Linkiewicz, drugie miejsce w Gliwicach, w drugim Grand Prix Gliwic, zadowolona?
Zadowolona, bo to jest minimum na Mistrzostwa Świata, więc bardzo się cieszę. Ten sezon bardzo długi, więc trzeba jednak tą formę mieć gdzieś tam dopiero we wrześniu, w październiku, więc te przygotowania są też całkowicie inne niż w poprzednim sezonie, ale bardzo się cieszę, bo jestem zdrowa i całkowicie inaczej się trenuję niż w tamtym roku.
Powróciła Pani do Gliwic po raz drugi, już rok temu było, jest jakaś różnica? Powiedziała Pani o tych mistrzostwach świata, ale nie wiem, w szybkości bieżni, w pogodzie, w warunkach?
W warunkach, szybkości bieżni, tu mi się naprawdę bardzo dobrze biega i liczyłam właśnie na, na szybki bieg, tym bardziej, że były bardzo mocne rywalki, z którymi właśnie miałam walcz- walczyć razem z nimi. Także naprawdę super, kibice no są, bardzo się cieszę, w tamtym roku ich było trochę więcej, ale mam nadzieję, że z roku na rok jeszcze ich będzie więcej.
Pobiegała trzynaście dwadzieścia jeden.
Wyż poprzeczka już na wysokości sto dziewięćdziesiąt centymetrów.
Rafał Kampa, jeden z dwóch przedstawicieli Piasta Gliwice na, dziś na tym meetingu. Chyba fajnie było wystartować w gronie tak znakomitych zawodników.
Nie no, bardzo fajnie, super impreza. Pogoda trochę za ciepło, ale, ale nie no, ja jestem bardzo, bardzo zadowolony.
Opowiedz, opowiedz, na jakim dystansie biegłeś, jak ci się w ogóle biegło? Powiedziałeś, że było ciepło, ale chyba szybko.
Ja na tysiąc pięćset metrów, co prawda to nie jest mój docelowy dystans, bo biegam osiemset. No, było szybko. <laughs> Tak jak mówię, no troszeczkę za ciepło na taki dystans, ale, ale mogło być gorzej, prawda? <laughs>
Piast Gliwice organizuje ten meeting. Twoje zdanie jest takie, że dobrze, że coś takiego się odbywa w Gliwicach?
Nie no, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Jeszcze to jest szósty, szósty meeting w Polsce, w sensie pod względem jakości, więc, więc super, że miasto organizuje. I miasto i klub organizuje taki meeting.
Piast Gliwice, pan Grzegorz Jaworski, pan Wojciech
Gliwice szczęśliwe dla Pani?
No, jak, tak, dzisiaj tak, zdecydowanie tak. Rekord życiowy, minimum na Mistrzostwa Świata. Bardzo się cieszę z tego wyniku.
Jaki to był wynik i jak się rzucało?
To było sześćdziesiąt dwa trzydzieści sześć, rzucało mi się bardzo dobrze, bardzo dobry wiatr i temperatura, nic nie przeszkadza, fajne koło, fajne warunki, publiczność też współpracowała, więc nie, ma, nie mam na co narzekać.
Startowała Pani rok temu w Gliwicach, startuje teraz, jakaś różnica jest?
Nie, myślę, że jest tak samo dobrze. Myślę, że jeżeli będą tu za rok zawody, to również przyjadę.
Co przyciąga lekkoatletów do Gliwic?
Y, ogólnie starty, możliwość startu, możliwość y, konkurowania, y, klasa mistrzowska międzynarodowa to dla nas szukających możliwości rzucenia minimum czy zrobienia w ogóle minimum to jest duża, duży plus.
Panie Michale, tutaj wszyscy mówią kameralny stadionik. Słyszeliśmy wyniki określenia tych zawodów, ale tak naprawdę chyba dobrze jest przyjechać gdzieś tutaj na Śląsku, pokazać się swoim kibicom.
No tak, no to jest, to jest... Ja też jestem ze Śląska, więc, więc jak gdyby jestem stąd, tak? A lubię, lubię, lubię startować, bo tu jest tak jakby przyjdzie mniej ludzi, a, a trybuny są i tak pełne, więc, więc lepiej to wygląda, tak? Bo jeździmy na te duże stadiony, duże stadiony są choćby w połowie pełne, puste, czy tam pełne, no to no widać, że, że mogło przyjść więcej. No tutaj widzę, że jest full ludzi, więc jest fajnie.
Do Mistrzostw Świata w Doha jest daleka droga, bo to zawody na przełomie września i października. Pan już ma tę formę, która jeszcze może zwyżkować?
Nie, nie, tam przydarzyła się kontuzja w styczniu, w, gru, w grudniu w sumie. No tak w sumie dobrze się poczułem dopiero na, na Mistrzostwach Europy w Glasgow, więc myślę, że tak o dwa miesiące mi się przesunęła forma. Więc myślę, że tak za miesiąc, dwa może będzie dopiero.
A tak naprawdę ten dystans do czołówki tegorocznych list nie jest daleki, nie jest duży.
To tak jakby no ranking nie ma wpływu na to, kto dostanie medal, tak? No to, to jest dany dzień i, i wtedy trzeba pchnąć jak najdalej i, i wygrać ze wszystkimi.